No witamy. Dzisiaj czwóreczka: Małgosia Kosakowska, Agnieszka Kwiatkowska i Danusia Szafoni.
Witam.
Dzień dobry.
Witam.
Witam.
No, to już się stało to, co się miało stać. Jesteśmy wszyscy, wszystkie. I dzisiejszy temat jest taki, z którym spotykamy się bardzo, bardzo często rozmawiając z osobami podczas relacji, że mm, najczęściej jest tak, że osoby, które mm, są w network marketingu bądź miały kiedykolwiek do czynienia z network marketingiem, bądź nie, to uważają, że wystarczy być w network marketingu i sam zapis do tego network marketingu jest powodem do tego, by zarabiać pieniądze. No, życie pokazuje zupełnie co innego i dlatego bym poprosiła Małgosię pierwszą, żeby powiedziała właśnie, jak to jest w życiu z tym, z tym network marketingiem i w odniesieniu od tego, co robi się na co dzień. No, <laughs> jak to tam, Małgosiu, z tobą jest?
No, coś ci, trochę cię tam zacinało, Elżbieta, nie wiem, czy to u mnie.
Zawiesiłaś się, widzę, myślami, zawiesiłaś się troszeczkę.
Myślę, myślę o tym, co ty mówisz, no bo po prostu mnie to, mnie to nie przechodzi przez głowę, żeby można coś mieć z niczego. Cokolwiek robiąc, czy robisz w domu, czy robisz w pracy, ale ja skupię się właśnie na życiu takim prywatnym, domowym. No żeby mieć w domu y, czysto, to musisz posprzątać, samo się nie zrobi. Żeby mieć na przykład, y, y, znaczy poprawić y, swój, y, swoje zmiany, pracować trochę nad sobą, żeby złe nawyki zmienić, to, to wymaga pracy. Żeby coś robić dobrze, teraz jeżeli chcemy się promować na social mediach, ja skupię się może na tych technicznych sprawach, to ja się musiałam tego nauczyć. Nie było, że mi ktoś powiedział, chodź do nas i będziesz umiała wszystko. Nie, bo musiałam się tego sama nauczyć, krok po kroku. I tak samo jest z tym, że jeżeli coś potrzebujemy, to po prostu mamy jakąś, mamy jakieś fundusze w domu i coś zakupimy, to kupujemy to po to, żeby to, to wykorzystać. I nie ma, że mi ktoś da coś za darmo. Nie spotkałam się z tym, żeby było coś za nic. Wszystko, co do tej pory robiłam, z mojej perspektywy wymagało pracy. Pracy nade mną, żeby się, yy, że, znaczy nad sobą, żeby poprawić swoje relacje, żeby zmienić swój profil, żeby był zachęcający, żeby korzystać z różnych znaczy się z, z podpowiedzi różnych liderów, którzy mówią, jak właściwie robić, żeby zarobić, ale pracując nad sobą, zmieniając swoje złe nawyki, ale naprawdę nie spotkałam się z tym, żebym to wszystko mogła osiągnąć bez jakiejkolwiek pracy. Już nie mówię o wkładzie finansowym.
No właśnie.
To na razie tyle.
No właśnie. I tutaj Małgosia bardzo dobrze powiedziała, ponieważ jeżeli, jeżeli się chce w życiu zarabiać, to trzeba pracować. I samo to, że my żeśmy się urodzili, nic nie daje nam to do, <laughs> prawa do tego, żeby od razu mieć furmanki pieniędzy. No i teraz myślę, że Agnieszka nam powie, jak to jest w korporacjach, w tym systemie pracy. Czy też tam trzeba coś zrobić, żeby był obrót gotówki i żeby można było zarabiać pieniądze i jak to wygląda?
Tak, właśnie z mojego doświadczenia mogę opowiedzieć, z poprzedniej korporacji, gdzie też otrzymywaliśmy, pracownicy otrzymywali, ja też premię, więc za wykonaną pracę, za wykonany nakład pracy, za wykonaną sprzedaż, bo też akurat w sprzedaży wtedy pracowałam, znaczy też w sensie mówię, że na przestrzeni czasu w różnych miejscach pracowałam, ale akurat w poprzedniej firmie pracowałam akurat tam, gdzie była sprzedaż i akurat premię mieliśmy dodatkowo oprócz podstawy za sprzedaż, więc za darmo prezes nam nie mógł dać <laughs> tej premii, więc to jest też coś za coś. Także dużo osób właśnie błędnie wprowadza w błąd, znaczy się inne osoby, na przykład proponując jako, jakąś działalność albo jakiś, że tak powiem w cudzysłowie biznes, <laughs> i nie powiedzą wszystkiego, a dobrze jest otworzyć troszkę tych kart, nawet może nie wszystkie, ale chociaż, chociaż troszkę, chociaż słowo, że na przykład słuchaj, jeżeli będziesz chciała, jeżeli dla ciebie jest ważne awansowanie na przykład, to za jakąś ilość punktów będziesz mogła to zrobić, chociaż jedno zdanie, to by było super, ale większość wprowadza w błąd i nie mówi wszystkiego. Oczywiście wszystkiego tego sedna najważniejszego. Wiadomo, że wszystkich kart nie trzeba jeszcze odkrywać, jeżeli na przykład danej osoby nawet jeszcze dobrze nie znamy. Trzeba przede wszystkim poznać, ale tak jak mówię, no wszędzie trzeba tą jakby wykonać pracę, żeby dostać, dostać premię, żeby dostać po prostu pieniądze. I nie, no właśnie, tak.
Czy, czyli ty, Agnieszko, mogłaś, normalnie pracowałaś, czyli musiałaś wykonać jako, jakiś rodzaj pracy, żeby był obrót gotówki w firmie, prawda?
Tak, tak.
A premia to była dopiero, jeżeli w nadwyżce zadziałałaś i dałaś większą możliwość obrotu gotówki w firmie, żeby dostać premię, tak?
To znaczy ja miałam podstawę, a oprócz tego była właśnie y, premia. Ale wtedy też był obrót gotówki, dlatego że wykonywaliśmy jakieś usługi, prawda? Także już przy tej podstawie też wykonywaliśmy jak, jak, jakieś czynności, chociaż one nie były jakoś stosunkowo do tej podstawy y, liczone, ale po prostu wykonywaliśmy jakieś czynności, tak?
No właśnie.
I y, no wiadomo, no, ta premia była ustosunkowana, to jest jakby dodatek do wykonywanej y, pracy, no i do wyników, tak? Adekwatne do wyników.
No oczywiście i proszę zobaczyć, że fir-
No i znowu to się skupia na tym, że, że nie ma, nie ma, no Elżbieta, nie słychać cię.
Coś uciekło.
Nie ma, nie ma nic za darmo po prostu. Bez pracy nie ma kołaczy. Elżbieto, proszę, bo cię zawiesiło przez chwilę.
no właśnie mnie chyba zawiesiło i tak mówiłam w próżnię. I proszę zobaczyć, że gdzie by nie było, jaka by to nie była praca, to niestety trzeba mieć obrót gotówki w firmie, żeby było dobrze, żeby to wszystko funkcjonowało i żeby, żeby była możliwość wypłacania pieniędzy osobom, które, które no, daną, w danej firmie pracują i coś robią. Natomiast Danusia nam powie, jak to jest w typowej pracy takiej etatowej, gdzie też musi być, musi być jakieś działanie, musi być coś i właśnie o tym Danusia nam opowie, skąd się w tej firmie brały pieniądze na to, żeby były, żeby były wypłacane pensje.
A ja myślę, że tutaj właśnie to, co ja chcę powiedzieć, jest najbardziej <clears throat> zbliżone do tego, co mówią te osoby, które właśnie mówią, że nic nie trzeba robić i, i, i pieniądze się należą. Ja pracowałam w budżetówce, także nie było ani żadnej produkcji, ani jakiejś sprzedaży. Po prostu była jakaś tam pula przeznaczona. Oczywiście wykonywaliśmy usługi, tak? Usługi w związku z tym, że pracowałam w szpitalu, no to były to usługi związane z ochroną zdrowia, z tym, co, co jest związane z opieką medyczną. Ale tutaj jakby nie było tego, że produkujemy jakieś tam, że, że poprzez nasze usługi wykonujemy, znaczy dostajemy, dostajemy finanse za, za produkcję czegoś, za sprzedaż czego, tego nie było. I tutaj <clears throat> wydaje mi się, że tutaj właśnie jest najbardziej zbliżone tak, że no osoby, które przychodziły, każda podchodziła różnie do, do tej pracy. Były takie osoby, które wykonywały bardzo dobrze swoje obowiązki, a były takie osoby, które no, tak uważały, że czy się stoi, czy się leży, to tysiąc pięćset się należy.
Mhm.
No, tak, takie było ten. Znaczy tutaj też w zależności od tego, jaki był budżet placówki, no to też zdarzały się premie i wtedy dostawały osoby, które no, może coś więcej tej pracy włożyły, robiły może coś dodatkowo.
Wtedy te, te osoby dostawały premię. Ale niezależnie od tego, ile tego wkładu jakby te osoby wkładały, to tą, tą pensję zawsze miały. Jedynym minusem tutaj, znaczy może nie, nie, nie źle powiedziałam, że jedynym, ale takim dużym minusem było to, że nigdy nie można było przekroczyć tych widełek, tych bariery, tej bariery, którą mieliśmy ograniczoną przez stanowisko, czy, czy no, o, to, o stanowisko pracy. I teraz ja właśnie tak nie, nie tak dawno dostałam takiego, taką wiadomość od osoby, która y, chciała zaproponować mi swój budżet, y, swój budżet, swój y, biznes.
Biznes.
Swój biznes, tak. I, i ta osoba, zapytałam ją wprost, y, ile trzeba włożyć w ten biznes, żeby zarobić. Ona mi napisała, że nic. Napisałam do niej, że to, że to jest w ogóle niemożliwe, bo żeby zarabiać, no to musi być obrót pieniądza. No to nie można niczego, ona y, niczego nie wkładać. Ona mi z powrotem napisała, że nic nie trzeba wkładać. I to, to ponownie ją zapytałam, to znaczy, że co? Że wystarczy, że zapiszę się do firmy i firma mi zapłaci, tak jak, jak w budżetówce, powiedzmy, y, że jestem zatrudniona i firma mi za to płaci. Y, Ona mi wtedy napisała, wystarczy zrobić jeden post. No to no nie możemy tego dalej przekazywać, bo to jest nierealne. Nikt z nas, za zrobienie, każda z nas ma doświadczenie, że zrobiła już no nie jeden post, tysiące postów zrobiła i za samo zrobienie postu nikt nam nie zapłaci. Po prostu trzeba włożyć w to y, swój wysiłek.
Pracy.
Czy tak. I, no i musi być ten obrót, musimy mieć ten y, produkt, który zużywamy dla siebie, tak jak tu Agnieszka wspomniała, że w ciągu miesiąca go zużywamy dla, do własnych potrzeb i wtedy możemy dopiero zarabiać pieniądze. No to jest tyle, co, co ja bym.
No właśnie.
Mm.
No właśnie, ale też Danusia tutaj może nie powiedziała jednej rzeczy takiej, że w budżetówce też pieniądze są skądś, czyli te pieniądze są z naszych podatków, z naszych ubezpieczeń, czyli w zależności od tego, jaki przerób ma dana placówka, to takie pieniądze może otrzymać. I wtedy, jeżeli pracownicy są rzeczywiście wydajni, pracują lepiej, no to można takim pracownikom dać premię. Ale to też nie jest w budżecie tak, że pieniądze są znikąd. One są i płaci się za usługę, czyli Danusia, pracując w placówce medycznej, musiała wykonać pewną usługę, żeby, żeby dostać swoją pensję, ewentualnie coś więcej niż pensję.
Podsumowując,
Natomiast jeżeli chodzi o, no właśnie, także to wygląda właśnie w ten sposób.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Natomiast ja jako osoba, która prowadzi własną działalność, no muszę mieć cały czas pieniądze w, w, y, obrocie, bo bez tego to nie jestem w stanie ani zaopatrzyć firmy, ani opłacić wszystkich należności i niczego bym nie zrobiła, gdybym nie miała obrotu gotówki, czyli też muszę sprzedać coś od siebie, czyli sprzedać swój czas, sprzedać swoją wiedzę, sprzedać swoje, e, swoje umiejętności, żeby dostać za to wynagrodzenie. Jak dostanę wynagrodzenie, to wtedy mogę tym pieniądzem znowu obracać. I to samo jest, tylko że w, w biznesie tradycyjnym to jest namacalne, bo ja muszę to wszystko robić samodzielnie. Więc ja widzę, co wpływa, co wypływa, z czego mogę mieć pieniądze, z czego nie będę miała pieniędzy. Natomiast czy to jest korporacja, czy to jest budżetówka, tych pieniędzy się nie widzi, tylko ma się pewien zakres działania do wykonania i wtedy dopiero są z tego jakieś pieniądze. Natomiast network marketing jest takim systemem pracy, gdzie nie można się tylko zapisać. Tutaj wielkość wynagrodzenia, jeżeli chcemy mieć bardzo dużo pieniędzy, to musimy włożyć bardzo dużo swojego czasu i bardzo dużo własnego wysiłku, własnego rozwoju. To, o czym mówiła Małgosia, że bez rozwoju nie będzie możliwości zarabiania pieniędzy, nie będzie możliwości pracowania w network marketingu. Network marketing są to relacje, czyli musimy dużo tych relacji wykonać, dużo, z dużą ilością osób rozmawiać i jeżeli da, części z tych osób będzie odpowiadało to, co my posiadamy, to oni do tego przystąpią, ale też nie za free, tylko za to, że włożą jakiś tam wkład finansowy, na przykład w technologię, którą mogą użytkować, bądź w produkt, który mogą użytkować, bo oni nie muszą, nie musi, w network marketingu nie trzeba prowadzić sklepu czy jakichś wielkich usług. To wszystko robimy dla siebie i we, we własnym zakresie. I to daje nam wtedy właśnie ten dochód pasywny. Czyli bez pieniędzy, bez obrotu gotówki, to w jakiej byśmy branży nie byli, to nie jesteśmy w stanie w ogóle zarabiać pieniędzy. I tak jest i w życiu prywatnym, w życiu zawodowym, w budżecie, w biznesie tradycyjnym. Nie ma innej opcji. Więc wystarczy być, to nie jest podejście do network marketingu. W network marketingu się pracuje. Im więcej chcesz zarabiać, tym więcej pracy musisz włożyć. Myślę, że się ze mną zgodzicie.
No tak.
Zgadzam się z tym jak najbardziej, Elżbieto, ale chciałam dodać, że network marketing, tak jak mówiłaś, że się kupuje technologię albo produkt dla siebie, to jest właśnie ta era prosumenta, która w tej chwili rozwija się w błyskawicznym tempie. Że nie kupujemy, żeby cokolwiek magazynować, tylko kupujemy to, co kupowaliśmy dotychczas, tylko w sklepie czy tam w jakimś markecie, gdziekolwiek indziej. My kupujemy dla siebie produkt, który nam odpowiada. Nie na to, że, że, żebyśmy magazynowali i kupowali nie wiadomo ile. To jest po prostu to, co nadchodzi, największa era prosumenta, czyli i nawet jak zauważyliście, że COVID przeniósł wszystko bardziej online, to tym bardziej no mamy, zamawiamy, przysyłają nam do domu, nie musisz nigdzie ganiać i tylko zamawiasz tyle, ile jesteś w stanie zużyć. To tylko tak na, na koniec.
No właśnie. No bardzo dobrze powiedziane. Agnieszka teraz podsumuj sprawę.
Dokładnie tak. Tak, chodzi o to, żeby produkty były zużywalne, żeby były w obrocie, tak samo pieniądze, żeby były po prostu w obrocie. I można niewiele o tym powiedzieć, można nawet o tym niewiele powiedzieć, nawet nie trzeba robić tego biznesu, tak nazwijmy to po imieniu M L M-u, nie trzeba robić nawet za dużo wiedząc o tym, o tych produktach, tak, bo są firmy, gdzie jest sporo tych produktów i nawet nie trzeba wiedzieć wszystkiego o każdym, tylko po prostu zakupujemy to, co jest niezbędne do naszych potrzeb codziennych, co jest zużywalne.
Im więcej. Mhm.
I warto o tym mówić i może nie od razu, na dzień dobry, wiadomo, ale jeżeli z kimś mamy zażyłą dobrą relację, to dobrze o tym po prostu wspomnieć w delikatny sposób. Nie trzeba, nie robić, nie trzeba robić z tego jakiegoś tabu i, i po prostu nie mówić, bo to jest ważne i istotne, żeby później po prostu ta osoba nie była w błąd wprowadzona i żeby nie miała żadnej urazy do nas, żebyśmy po prostu nie straciły takiej osoby i relacji, jakakolwiek by ona nie była, czy zimna, czy, <laughs> czy ciepła.
No Danusiu, teraz ty podsumuj od siebie.
No, no ja tutaj potwierdzę to, co mówiły, co mówiła tutaj Małgosia, co mówiła Agnieszka. Potrzebny nam jest czas, to jest, to jest najważniejsze, ale też potrzebny nam jest ten wkład. W zależności od firmy ten wkład jest różny oczywiście. W jednych firmach jest większy, w jednych jest mniejszy, ale, ale bez wkładu finansowego nie ma możliwości zarabiania w M L M-ie. Tak jak tu Agnieszka podkreślała, jest to produkt dla, na własne potrzeby, na, taki, który zużywamy w ciągu miesiąca, nie gromadzimy, nie sprzedajemy dalej, ale jest potrzebny ten wkład.
No właśnie, i to jest najtańszy biznes na świecie, to jest właśnie network marketing, ponieważ w biznesach tradycyjnych to te wkłady są bardzo duże, często są to kredyty inwestycyjne, natomiast w network marketingu można zacząć od niewielkich kwot, a w zależności od czasu, za, czasu zaangażowania, rozwoju własnego i tego, co chcemy osiągnąć, czyli mieć to swoje dlaczego, żeby właśnie zarabiać te pieniądze. Także bez obrotu gotówki proszę nie mówić, że network marketing będzie funkcjonować. Tak nie ma, nie było, nie będzie nigdy. Także to jest takie nasze przesłanie, by osoby nie wprowadzały w błąd, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Dziękujemy.